Się uda.
Z tamtej strony będzie.
Od drugiej strony by było trzeba, nie?
Będziemy wracać. Jest stolec? Nie, nie ma. Jeszcze
Zaraz. Jeszcze tabliczki nie ma.
O, tu jest.
O, jest! Miejscowość. Czekaj, weź tak zwolnij trochę. Tak zwolnij. Miejscowość Stolec. Taka akcja.
Która? Ta żółta. Nie ma takiego nikogo.
Z samego rana od 8. Zaraz jedziemy po drugie akwarium jeszcze. O, zobaczcie. No.
Ale wygląda dobrze.
Tak to wygląda.
Te białobrodych masz ile? Dwa tutaj, tak?
Jednego białobrodego mam, tam Dory jest.
Jeden.
No, hepatus.
Hepatis jest.
Mały.
A żółtka też masz, tak?
Też jest już, no trzeba się odsunąć, bo się już wystraszyły.
My tam też wzięliśmy żółtka, to takiego żółtka mamy.
Będziemy zaraz zabierać.
Masz przed robotą i zabieramy, puścimy i nic nie ten.
Całą Polskę przejechaliśmy.
Puścisz?
No.
Puść, kurwa, ten był naprawdę, bo to.
W swoim żywiole.
Też zawsze, kurde, lubiałem poczuć łapy.
No. Dla mnie to na lokal drugi pójdzie, postawię. Tutaj mamy lampę mamy.
Milion zdjęcia.
Tutaj mamy już zwierzaki i akwarium już jest prawie wyjęte.
No nie.
Parę minut i po robocie.
Tutaj sobie.
Piąteczka. O. 6:30 będę w domu nad ranem. No totalnie wykończeni jesteśmy. Tak naprawdę to z klientem jechaliśmy. Zawartości dla niego, akwariów, a dla mnie całe zestawy, akwaria, sprzęt. Pójdą na drugi lokal. O Jezu, wyglądam fatalnie, jak po jakiejś wojnie, słuchajcie. No, wszystkie kończyny, dosłownie, nic nie czuję. Wszyscy zresztą no, wykończeni, bo to wszystko z pięter. Jak jechaliśmy do drugiego klienta, to mówił do nas, bo 700 kilometrów. Boże, tacy zmęczeni, jak wy to zniesiecie i w ogóle. Z tego drugiego piętra. No jak zajechaliśmy do niego, to już pierwszy cały zestaw znieśliśmy z trzeciego piętra. <laughs> Cały bus w opór zapakowany. No więc wracam odpoczywać, jutro rozpakowywanie.